Z tobą na Bielanach jest jak w Mediolanie. W jakim państwie leży Mediolan?
W Barcelonie?
W jakim państwie leży Mediolan? Barcelona to niepoprawna odpowiedź, nie przejmuj się tym. Siemano! Zapraszamy na nowy odcinek Matura to bzdura, gdzie pytamy się ludzi, co wiedzą o polskim rapie i czy go rozumieją.
A ja was zapraszam na trasę Piotrka Szumowskiego i Michała Lei, e, która jest dziwacznym stand-upem e, o nazwie RE:FLEKSJE. Pierwszy link w opisie. Jeszcze coś miałeś ty opowiedzieć.
I w styczniu wruszam w podróż dookoła świata, więc jeżeli jesteś sponsorem i masz takie, kurde, szukam komika, który pojedzie dookoła świata i chcę mu dać pieniądze, to dzwoń do mnie albo pisz.
I zaczynamy odcinek.
Okej.
Aczkolwiek dzisiaj bywam i właśnie maturę to bzdurę znam, kurczę.
Dobra.
Adama i w ogóle, ale go tutaj nie ma dzisiaj, nie?
Nie ma go, nie ma go. Nie ma go.
Dobra, lećmy z, z koksem.
Czuj, Czuję, że już cię zawiodłem.
<laughs>
Czuję, że już cię zawiodłem, że nie jestem Adamem.
Nie, nie, jest spoko, jesteś bardzo sympatyczny.
Wiesz co? To w takim razie twoje pytanie to... Jaka jest twoja odpowiedź? Nie, zaraz ci będę czytał odpowiedź. Na luzie. Już nie chodzi o to, że żygałem przez etanol. Czym jest etanol?
No, związkiem, który jest w alkoholu, nie?
Świę... Świetnie. Etanol jest w...
W wodzie?
W wodzie, tak jest. Niepoprawna odpowiedź, ale nie przejmuj się. To jest dopiero pierwsze rozgrzewkowe pytanie.
No.
A, a najgorzej, jak jeszcze takie pytanie dostajesz, jak jesteś pijany, nie? I, i, i kurde, masz to na końcu języka.
No właśnie, Właśnie pijany, właśnie masz na końcu języka, aż jeszcze bliżej, ale no, No nie, nie potrafię wyjaśnić, bo po prostu wyleciało, nie?
Tak, a ty trzeźwiutki nie wiesz, co to jest etanol. Aha. Aha.
Quebonafide Madagaskar. Starsi kumple jedną misję złoto na nadgarstkach, wiecznie dzikie życie, jak jebany Madagaskar. Co to Madagaskar?
Wyspa na wybrzeżu Afryki. Kiedyś, miał, kiedyś miały być, być tam polskie kolonie nawet.
Bardzo ładnie. To prawda, to prawda.
Ale się nie udało.
Nie udało się, ale dobrze pamiętasz.
No Madagaskar to jest chyba w Nowym Jorku, czy nie?
Madagaskar w Nowym Jorku. Tak? Jedna z pięciu dzielnic. Mamy Brexit, Madagaskar, Queens. Jaka jest czwarta dzielnica Nowego Jorku?
Nie mam pojęcia, bo jeszcze tam nie byłem.
Kurde.
E, za Chorwacją po prawej stronie jakby też tam.
Za Chorwacją.
Tam, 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 tam.
Że Polacy kiedyś mieli dostać Madagaskar. Słyszałeś o tym? Że po drugiej wojnie światowej była, był motyw, że...
Eee, chcieliśmy mieć kolonię, ale nie wyszło nam.
Tak. My chyba powiedzieliśmy, że wolimy Radom. Dajcie nam Radom, nie bierzemy Madagaskaru i kurde... Później, No tyle było.
Tyle było. Tyle było.
Marzeń i snów. Ona mnie pyta o moje klimaty, mówię jej prawdę, Gombrowicz i trapy. Kim jest Gombrowicz?
No to Gombrowicz to jest pisarz i on napisał Ferdydurkę.
Pięknie.
Na pewno, także to Wiem, czytałem, pozdrawiam moją panią od polskiego.
Super. Tak. Świetnie. Jakaś y, książka Gombrowicza? Jakiś ten?
Granica? Albo Dżuma. Chyba.
Dżuma to Albert Camus?
A granica to Eldo.
Oj.
<laughs>
Kurde, jakiś polityk?
Okej. Okay. Z jakiej partii?
Nie wiem, strzelam, że z P S L.
Jaką mógł mieć funkcję?
Jakimś może generałem?
No i jeżeli był generałem, to co on miał tu na myśli? Ona mnie pyta o moje klimaty, mówię jej prawdę, Gombrowicz i trapy. Czemu on mówi o jakimś e, generale i trapach?
Skojarzenie do trapów może?
Aha, okej.
Nie wiem, tak sobie wymyśliłem.
Dobra.
Gombrowicz to może był jego pisarz tekstów, jakby.
Nie jego.
<laughs>
<laughs>
Prezydent?
Czemu on mówi o jakimś prezydencie i trapach? Jak to się łączy?
Trapy? No myślę, że trapy to coś pewnie było jakieś określenie w tamtych czasach.
Czego?
Kojarzy mi się z butami. <laughs> To najwyżej.
<laughs> Z trapami.
Bo jakaś pewnie postać była ważna.
No i to jest poprawna odpowiedź. Ja nie wiem, czym się ludzie tam... Oczywiście, że to była ważna postać. A, a tak gdybyś miał doprecyzować, to czym ta ważna postać się zajmowała?
No pewnie. Nie wiem, pewnie jakąś literaturą czy coś może.
No i to jest mój chłopak, kurwa. Wiedziałem, że jak będą pytania o Gombrowicza, to będziesz wiedział.
Bez kitu to był...
No a jak? Literatura, co ty się kwestionujesz? Leci... A co napisał?
No jakąś książkę.
Jakąś książkę, no i kurde. Quebo śpiewa w ten sposób. Mój ojciec tylko ojca grał jak Brando. Myślałem, że dawno za mną to szambo, ale chyba nie, chyba jest źle. Szczęśliwe rodziny ryją mi łeb, patrzy głodny, namalowany chleb. Jak to interpretujesz?
Z, z tego wersu wynika, że nie miał dobrego dzieciństwa. Myślał, że przeszło mu już ta cała złość, te wszystkie złe wspomnienia, ale widocznie wracają do niego. Gdy widzi, wiesz, gdy widzi jakieś szczęśliwe rodziny, to czuje ten wewnętrzny dyskomfort.
Okej.
Brando? Nie wiem, mi się tylko kojarzy Bando, ale...
To jakby, że to jest takie pozorne, że te rodziny niby udają, że są szczęśliwe jakby tylko na pokaz, a że faktycznie tam nie za ciekawie jest.
A, że już przeszedł to, jakby wyszedł i wyszedł z yy, pułapu tej, tej klasy jakby biedniejszej.
Czyli teraz e, się fleksuje, że już teraz nie jest biedny? jak bedoes.
No, mniej więcej. <laughs> Jak bedoes.
Nie wiem, czy on byłby zadowolony z tej interpretacji, wiesz?
Brando to jest y, aktor taki, który gra, grał, y, nie wiem w jakim filmie, ale chyba był taki film, gdzie grał rolę dobrego ojca, tak?
No, tak
Czy nie?
Mm, no, tu yy, zależy, zależy. Różni ludzie by go różnie nazwali.
że, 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 zły, że zły człowiek był dobrym ojcem, tak?
Nie jest um, stworzony do życia rodzinnego i szczęśliwej rodziny, nie wiem. Szczęśliwe rodziny ryją mi łeb.
No i że dalej patrzy, jak na przykład, nie wiem, ktoś nie ma na przykład pieniędzy na chleb czy coś.
Aha.
I że jest mu smutno, że ludzie na przykład nie mają pieniędzy na jedzenie.
S B Mafia Agresti Bez. Z tobą na Bielanach jest jak w Mediolanie. W jakim państwie leży Mediolan?
Eee, Włoch? Włochy? Włochy. Tak.
Jak najbardziej. W jakim państwie leży Mediolan?
Rzym?
W Barcelonie?
W jakim państwie leży Mediolan? Barcelona to niepoprawna odpowiedź, nie przejmuj się tym.
Albo nie, ten Mediolan to będzie we Francji jednak.
Hiszpania?
A ty, a jak ci, a, a, a pamiętasz tego gościa? Piu, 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 piu. Nie? Piłka nożna? Piątek?
A, Ronaldo.
Kurde, no nasz polski Ronaldo.
Mediolan w Hiszpanii. Nie, dobra, nieważne. W, w Holandii, nie wiem.
Modelki mają wybiegi w Mediolanie. To w jakim może to być mieście? W jakim?
W ciepłym, jakimś Afryka.
Mhm. dwa jeden jeden pięć turysta. Rano zieje ogniem jak bazyliszek. Czym jest bazyliszek?
No to jest ten potwór z legend z Krakowa, nie? Tam na Barbakanie gdzieś mieszkał w piwnicy.
Tak.
Coś takiego.
Spoko.
A nie, dobra, taki konik polny ze smokiem, o, coś, coś, coś takiego? Nie?
Mhm.
<laughs> Co, coś takiego, nie?
Mi się wydaje, że to było chyba to takie, że jak cię dotykało, to tak zamarzałeś czy coś takiego.
Jak cię dotykało, to zamarzałeś, okej. Okej, spoko. Ja wiem, z czym ty masz skojarzenie.
A, nie, to, to... No z Kung Fu Pandą chyba.
Kung Fu Pandą, kurde.
Mhm.
Jest to połączenie yy, lwa, orła z taką jakby głową a, kurczaka, coś w tym stylu. Jakiegoś takiego...
Chciałbym to zobaczyć.
A z jakim zwierzęciem ci się kojarzy bazyliszek?
No bazyliszek z taką, no z tym takim zielonym, takim malutkim.
Takim zielonym, malutkim?
Koń, jak konik polny trochę wygląda. Coś typu tego, no coś po, podobne coś typu.
Koń... Aha. Okej.
Tylko że trochę większe, dużo większe.
Dużo większy konik polny.
No.
Taki można powiedzieć koń polny.
No.
No bazyliszek to chyba jest takie malutki owad zielony, tak? I ma takie nogi takie jakby też chudziutkie, nie wiem.
Znasz owada z grubymi nogami?
Nie wiem. <laughs>
No. Malik Montana i Żabson do tańca. I to idź se do Aioli na penę. Co to penę?
Y, makaron.
Tak jest.
Dobra.
Nie wiem, sos?
Okej. Sos penne?
Chyba sos.
I na, co by znaczyło, że na penę?
Jakieś panie z lekkich obyczajów?
Penne to?
No może jakiś narko... może jakaś marihuana?
Nie wiem, jakiś rodzaj tańca?
Jak się tańczy penę?
Nie mam pojęcia, jak się tańczy.
Nie chcę ci tu nawijać makaron na uszy, nie?
Nie, Nie, wiem, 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 nie, nie, kojarzę, nie?
Ale... nie, chcę ci pomagać. Nie, nie kojarzysz, co to jest penne?
No.
Okej.
Taco Hemingway leci nowy future. Leci sobie nowy future w telefonie, rano będę na siebie zły, nocny ja to mój oponent. Kim jest oponent?
Oponent jest to przeciwnik.
Tak jest.
Oponent jest yy, wrogiem. Nie, sprzymierzeńcem.
Do czego sprzymierzeńcem?
Yy, do walki.
Na przykład my nazywamy też w ratownictwie oponent, że jak na przykład ktoś się topi, to wtedy mówimy, że takiego, takiego oponenta, takiego człowieka, nie wiadomo, nie wiadomo kto to jest, to jest randomowy człowiek, ja tak myślę. Jest taki, nie że randomowy, że na przykład jak tutaj jest, to o, na przykład ta pani, tylko że randomowy, że akurat on w tym momencie coś tam robi.
Oprawca? Coś takiego?
I co on robi?
Naciska na nas, tak?
To jest za łatwe pytanie dla ciebie, ale ci zadam. Mój ziomo się dostał na Oxford, a całe liceum raz pigwa, raz wiśnia, raz czysta. Co to jest Oxford? W jakim kraju się znajduje? No.
Oxford y, w Anglii i to jest chyba y, szkoła dobra, nie?
No. Tak.
Y, uczelnia.
Uczelnia.
No.
Dokładnie.
Studia.
Gdzie?
W Warszawie.
Żabson, nie mam czasu na wakacje. Jestem jak Herakles, bo mam aż dwanaście prac. Kim jest Herakles?
Jest to grecki półbóg, który dostał za zadanie wykonania swoich dwunastu prac. Jednym było zabicie lwa i reszty nie pamiętam dokładnie.
Tak, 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 jak najbardziej. Sprzątnięcie stajni Augiasza i tym podobne.
Herakles to jest po prostu postać historyczna.
Z jakiego kraju pochodził w takim razie?
Z Grecji.
I co w tej Grecji robił? Z czego był znany, że przetrwały o nim zapiski historyczne?
Nie wiem, ale wiem, że istniał Herakles w czasach rzymskich.
Taco Hemingway, wujek dobra rada, mają co piątek źrenice jak telebimy, a nałogi tłumaczą niedoborami serotoniny. Co to serotonina?
Serotonina, hormon szczęścia?
Tak, tak.
Serotonina to jest coś, co zwalcza dopaminę w organizmie?
Pewno coś, co produkuje energię w organizmie, coś takiego.
Co to serotonina?
Lek.
Jak działa ten lek?
Leczy.
Serotonina to jakieś białko na pewno, E, ale za co ono odpowiada, to dokładnie nie jestem pewny.
Okej.
Nie no, serotonina w y, jakichś lekarstwach, nie wiem, w jakichś przeciwciałach.
W których Co, co znaczy, że
nie, nie w przeciwciałach, tylko serotonina, że jak ma się cukrzycę, to się podaje serotoninę, nie?
Mi się wydaje, że to mogą być y, źrenice w oczach. Mi się tak, że to jest jakiś coś do podnoszenia do źrenica w oczach, czy coś?
Okej.
Że źrenice się powiększają.
Jakaś witamina pewnie w organizmie.
I za co odpowiada ta witamina? Jak można ją zażyć?
Pewnie jakieś tabletki czy coś.
Eee, no to wszystko w dzisiejszym odcinku hip-hopowym. Ja mówię hip, wy mówicie... Po co krzyczysz przed laptopem, ty głąbie? Debilu.
Ja przypominam wam o trasie stand-upowej Piotrka Szumowskiego i Michała Lej o nazwie RE:FLEKSJE. To będzie bardziej dziwaczny stand-up niż to, co się tutaj wydarzyło. Pierwszy link w opisie, a my się widzimy co wtorek o szesnastej.
Dziękuję.